Cześć, Shalom. Kontynuujemy desideraty. Ciesz się zarówno swoimi osiągnięciami i planami. Kropka. Ile z tego, co planujemy, się zrealizowało? No różnie to bywa. Ale no myślę, że część tego, co chcieliśmy zrealizować, nam się udało. Nawet jeśli to tylko dziesięć procent, to już coś. Na tyle coś, że mamy się czym cieszyć. Ponadto ile rzeczy zrealizowaliśmy bez planów, to kolejny powód do radości. Czyli plany są zawsze zaplanowane, a osiągnięcia no niekoniecznie. Ale przez całe życie to już sporo. Każdy dzień po dniu coś nam się udaje i cieszmy się tym wszystkim. Samo ukończenie szkoły podstawowej i średniej to już wielki wyczyn. A i potem mamy coś na koncie. Coś pozytywnego. Nawet porażki nas czegoś mogą nauczyć i to nie jest em, takie zmarnowane. I coś zawsze nam da. Jedno to to, co my planujemy, a drugie to to, co planuje dla nas Bóg. Cieszmy się tym wszystkim, co w życiu zrobiliśmy, pamiętając, by wszystko możliwie pchało nas w stronę zbawienia ziemskiego i wiecznego. A co nas od tego odpycha, korygujmy. Tyle na dziś. Z Panem Bogiem. Pa.